No i spójrzmy na dwa kolejne podpunkty. Tu znamy środek odcinka A B, czyli już wiemy, że z tego wzoru spokojnie sobie możemy skorzystać. Podstawmy, co wiemy. No, znamy współrzędne środka odcinka, czyli mamy dwa, jeden. No i teraz, jeżeli chodzi o pierwszy punkt, to mamy x jeden, y jeden, x dwa oraz y dwa. Czyli tutaj dodajemy do siebie x, czyli x plus siedem przez dwa, tutaj y, czyli minus dwa, dodać y, podzielić przez dwa. No i teraz przyrównujemy, ponieważ środek odcinka to też będzie punkt, czyli to będzie x, to będzie y w tym punkcie. No i przyrównajmy sobie pierwszą współrzędną tutaj, czyli dwa równa się x plus siedem przez dwa. No i tu mamy jedynkę, czyli jeden równa się minus dwa plus y przez dwa. Pomnóżmy sobie obustronnie przez dwa, czyli dwa razy dwa to cztery. Tu mamy x dodać siedem, czyli przerzućmy x na lewą stronę. Minus x równa się siedem odjąć cztery, czyli mamy trzy. Mnożymy obustronnie przez minus jeden, zatem x wynosi minus trzy. To samo zróbmy tutaj, czyli razy dwa. dwa równa się minus dwa plus y. Tutaj minus dwójkę przenieśmy na lewą stronę, czyli dwa dodać dwa równa się y, zatem y wynosi cztery. Zatem jakie mamy współrzędne punktów? Punkt A ma współrzędne minus trzy, bo to będzie x oraz minus dwa, a punkt B ma współrzędne siedem y, czyli siedem, cztery. No i teraz popatrzmy na punkt C, na podpunkt C, także wyznaczmy współrzędne punktów A oraz B, czyli tu podpiszmy, że mamy x jeden, y jeden, tutaj mamy x dwa oraz y dwa. Współrzędne środka odcinka równa się x jeden, to będzie x, dodać x dwa, czyli x plus y, podzielić przez dwa, no i teraz y. Y dodać x odjąć y, podzielić przez dwa. No i przyrównujemy. jeden równa się x plus x to dwa x plus y podzielić przez dwa, no i y, czyli jeden równa się x odjąć y, to nam się ładnie zredukuje, czyli nam zostanie x przez dwa, a więc tutaj pomnóżmy sobie obustronnie przez dwa, czyli jeden razy dwa to dwa, równa się x, czyli mamy wyznaczonego x. Tutaj także pomnóżmy sobie obustronnie przez dwa, jeden razy dwa to dwa, równa się dwa x plus y. No i ponieważ już x wyznaczyliśmy, no to w to miejsce tego x, czyli właściwie dwójkę, podstawić już możemy. Czyli mamy dwa razy dwa plus y Czyli cztery dodać y, czwórkę przeniesiemy na stronę lewą, dwa odjąć cztery to minus dwa i właśnie tyle wynosi y. No i wstawiamy to sobie do wzoru, czyli jeżeli chodzi o punkt A, mamy x oraz y, czyli dwa minus dwa. Natomiast jeżeli chodzi o punkt B, to mamy x plus y, czyli dwa dodać minus dwa, to będzie dwa odjąć dwa, czyli zero. No i mamy x odjąć y, czyli dwa odjąć minus dwa, to będzie dwa plus dwa, czyli cztery. I mamy współrzędne punktów A oraz B. No i na koniec zadania nas proszą jeszcze o wyznaczenie długości odcinka A B, czyli skorzystamy sobie ze wzoru na długość odcinka, który już poznaliście w poprzednim temacie. Mamy punkt A, punkt B. Podpiszmy, mamy tak x jeden, y jeden, x dwa oraz y dwa. No i lecimy do wzoru. No dobra, czyli tak, najpierw x, czyli zero odjąć dwa to minus dwa do kwadratu, y, czyli cztery odjąć minus dwa to cztery plus dwa, czyli sześć, czyli w sumie tutaj nawias nie będzie nam potrzebny. Czyli mamy sześć do kwadratu, jeszcze pierwiastek oczywiście, minus dwa do kwadratu cztery, dodać trzydzieści sześć, czyli pierwiastek z czterdziestu. No a czterdzieści, zauważcie, możemy zapisać, że to jest cztery razy dziesięć. No i pierwiastek z czterech to dwa, czyli mamy dwa pierwiastki z dziesięciu. Tu może też zapiszmy, że to jest długość odcinka A B w podpunkcie C, ponieważ jeszcze musimy także to samo zrobić w przypadku podpunktu B, czyli tu też podpiszmy, mamy x jeden, y jeden, x dwa oraz y dwa. Podstawiamy do tego samego wzoru, ponieważ szukamy długości odcinka A B. Czyli najpierw x, siedem odjąć minus trzy, to będzie siedem dodać trzy do kwadratu, plus cztery odjąć minus dwa, to cztery dodać dwa do potęgi drugiej, no i jeszcze pod pierwiastkiem, czyli mamy dziesięć do kwadratu plus sześć do potęgi drugiej, czyli sto dodać trzydzieści sześć to pierwiastek ze stu trzydziestu sześciu. No i rozłóżmy to, co mam pod pierwiastkiem na czynniki pierwsze, czyli możemy to sobie zapisać na przykład w ten sposób. Zobaczcie, sto trzydzieści sześć na pewno można podzielić przez dwa, czyli to będzie sześćdziesiąt plus osiem, sześćdziesiąt osiem. sześćdziesiąt osiem na dwa to trzydzieści cztery, trzydzieści cztery na dwa to siedemnaście, no i siedemnaście przez siedemnaście to będzie jeden. Ponieważ jest to pierwiastek stopnia drugiego, to zaznaczmy to, co nam się powtarza dwa razy, z tego bierzemy jedną liczbę, czyli dwójkę, a te liczby, które nam pozostały, mnożymy przez siebie. dwa razy siedemnaście to trzydzieści cztery, czyli długość odcinka A B w podpunkcie B to dwa pierwiastki z trzydziestu czterech.